Moje nowe maleństwo w końcu przybyły. Oczywiście full yaoi. Czas otworzyć. Jak widać, zamówiłam wszystko z Yatta. Wygodnie, ponieważ wiele różnych tomów w jednym miejscu, ale bardzo długa przesyłka. Rozpakowywanie zawsze jest takie męczące. Moje maleństwa. Bardzo ładnie opakowane. Bąbelki. <laughs> Uwielbiam bąbelki. Teraz chcę to jakoś ładnie już rozpakować. Mm, folia. Fajnie. Bardzo fajnie. Pierwszy tom znam z internetu. Czytałam po angielsku i bardzo mi się spodobał. Zobaczyłam, że jest wydanie polskie. Stwierdziłam, bierzemy to. Tak samo było z tym, gdzie czytałam również nowelkę. I ja chcę to. Po prostu chcę to. Wiele mang, które kupuję, e, widziałam w internecie, na angielskich stronach wcześniej czytałam, więc wiem, że kupuję coś, co <laughs> lubię i po prostu chcę mieć w kolekcji. Ale niektóre też kupuję trochę w ciemno. Sprawdzam trochę w sieci o nich i ryzykuję, bo nie wiem, czy mi się spodoba, ale taka zabawa też nawet jest fajna. Kolejna piękność. Nie znam. Znam, ale nie czytałam, tak powiedzmy. Tutaj nie mogłam sobie odmówić. Wampir, farby. Całkowicie moje klimaty. Mam nadzieję, że wewnątrz będzie też bardzo fajnie. I to jest manga, którą Yatta wstawiła, że jest nowa i ona sprawiła, że całe zamówienie powstało. Czy to nie wygląda pięknie? Wygląda. O, a tutaj mój drugi tom do wcześniejszego, którego zakupiłam xx czasu temu, bardzo dawno. I który nie wiedziałam, że jest kontynuacja, póki nie natrafiłam na anglojęzycznej stronie z angielską wersją. Więc teraz moja polska wersja jest ze mną.
To jest o malarzu. Tego jestem bardzo ciekawa. I to są dwa tomy. Nie, to nie to. I to są dwa tomy. To, te tomy. To są dwa tomy, które nie jestem pewna, czy historia mi się spodoba. Mam nadzieję, że tak. Liczę na to, ale jestem trochę pełna obaw. Mam nadzieję, że będą fajne. Coś, co jest piękne. I też całkowicie nie mam pojęcia, czy mi się spodoba, ale liczę na to. Na pewno bardzo piękna grafika. Uwielbiam takie postacie właśnie. Całkowicie mój vibe. I tutaj też mam dość dużą <laughs> niepewność, czy jednak będzie to coś dla mnie, ale brzmiało dość ciekawie. Moje piękności. I co my tu jeszcze mamy? Zakładka. Przyznaję się, zazwyczaj mam problem z zakładkami, bo mam je akurat nie tam, gdzie czytam, a czytam w wielu miejscach. I zawsze muszę rwać kawałek czegoś, co jest pod ręką, ale zawsze kolejna zakładka się przyda. I oto moje ciężkie dzieci. Moje nowe maleństwa, dla których muszę zrobić miejsce. Tak tu pusto. Niedługo już nie będzie. Bye, bye. I tutaj też jest tak pusto.